Yo, siemaneczko, widzę co znowu jak Króliczek kropka p l i w dzisiejszym odcinku idziemy pokonać meduzę, by mieć jej głowę i pokonać, no, sami wiecie kogo. Cześć mistrzu, masz te opaski?
No siema, mam tu opaskę.
Dobrze.
Jeszcze nie zakładaj na gały.
Okej.
Gdzie tu smok?
Okay. Yy, tu mam. Dwa.
No to lecimy.
Siu. Wow.
Patruj uważnie. O! Cóż to tam się szwenda? A to nieważne, jakiś ptaszek. O, kolejny, abym zabił. O, nie, dobra, nie bijemy.
Spore to mistrzu.
O!
Świątynia! Jakaś świątynia.
No widzisz, jak pięknie.
Siu. Zostań tu. Eksperyment zwariuje. Dobra. Chyba mistrz tu już kiedyś był, widzę.
No.
Trochę lodu.
Oczy. Dobra. Mm. Słuchaj.
Ugh.
Jest tak.
Dobra, jestem.
Musimy znaleźć dźwig.
Dźwignia?
Mhm.
A, mi, znalazłem!
Ta otworzy. Co?
Jedną znalazłem.
Znalazłeś?
Znalazłem jedną, no. Co? Tutaj coś jest.
Gdzie?
Chyba.
No.
O!
O! Uważaj, zakładaj opaskę.
Otworzyło się.
Szybko, szybko, szybko.
O, do, do, już, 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 już. Opaska jest. Yy, chyba to było. Wow! Otruła mnie! Uu! Nie podchodź do mnie! Em, łatwo poszło.
No, za łatwo.
No, za... Mogę już to ściągnąć, czy lepiej nie?
Fajnie.
Mistrzu, gdzie jesteś? Zgubiłem cię. A, kolejna! Uh!
Uważaj.
Uh! Em,
Co się stało?
mamy jedną głowę chyba już tylko. A nie! Mistrzu! Jakoś... Ja muszę na chwilkę się...
O, Boże! Przepraszam, mistrzu. To pan.
<laughs>
Lepiej być czujnym.
To chyba wszystkie.
Na pewno? Wow! Nie! Jeszcze jedna! Uff, mistrzu, umieram! Mistrzu, ratuj!
Szybko, chodź do mnie.
Nie wiem, gdzie pan jest. Ała, moja głowa. Coś, co się stało? O! Ugh. To tyle, mistrzu? Możemy iść?
Cztery, rozumiesz? A tu by była piąta, ale nie.
Em, tu są dwie skamieniałe jakieś.
E,
Chyba się zamieniały nawzajem.
trzy nawet.
Trzy? Co? Co jest? Dobra, mistrzu, wychodzimy stąd. Mogę zdjąć opaskę? O, kolejna!
O, to może lepiej nie zdejmuj.
No, zauważyłem.
Gdzie jesteś?
No, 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 no. No, dobra, pokonałem ją. A! Mistrzu, umieram.
Spokojnie, mam dla ciebie taki sm-, e, taki soczek.
Wiesz? Mistrzu?
Słucham.
Gdzie pan jest?
A ty gdzie?
No nie wiem właśnie.
O kurde. A.
Wyszedłbym stąd, ale nie wiem, czy mogę zdjąć opaskę.
Może lepiej nie.
O, mistrzu, tu jestem! Za panem!
O! O! Mam dla ciebie miksturę. Tylko czekaj.
Nie wierzę w to. Nie wierzę w to, po prostu w to nie wierzę.
Dobra.
Mikstura, błagam!
Pij.
O, dziękuję.
Masz kilka głów tych...
No, mistrz chyba wszystkie ma. Nie wierzę w to. Wezmę. Masz, ma mistrz? Ile ma mistrz?
Tak, ale połowa z nich nie nadaje się do użytku. Mam trzy.
Serio?
Tak.
Dobra, to wychodzimy.
Mogę to zdjąć?
A gdzie jesteś? O.
No nie wiem. Zdjąć?
Nie!
Wiem! Mam! O!
Pan się pani może tego zdejmować. Musimy wyjść po ciemku.
Boże, jak się wystraszyłem! Mistrzu, ja nie wiem, czy my w ogóle wyjdziemy. Mistrzu!
Gdzie jesteś?
Nie wiem! Jestem przy ogniu. Dużo tego ognia było, jak wchodziliśmy. A, ja mam dwie głowy nad meduzy. Niech mistrze musi...
O, cześć, cześć, cześć.
Jak stąd wyjdziemy?
No właśnie, tym problem, że nie wiem.
Trzy, cztery, start. Mistrzu...
Tego pewien.
Nie widzę żadnej meduzy. Może pan zdjąć opaskę, ale... O! Znalazłem jeszcze jedną głowę. Ale nadal nie wiem, gdzie jest wyjście.
Wyjścia nie ma.
Jak to nie ma?
Tu były schody.
No właśnie też mi się tak wydawało. Mistrzu?
Um, dobra, słuchaj. Hmm. Hmm. Jakby to zrobić?
Coś nie idzie. Ma mistrz kilof, bo ja nie. Chyba że...
No nie, bo berło zepsujesz.
A no w sumie prawda.
A, dobra. Słuchajmy.
Flet jest trochę ostry.
Nie próbuj nawet.
Okej. To co robimy, mistrzu? Może poszukajmy czegoś tutaj jeszcze. Tu...
Ta, poszukajmy.
Tu... Nie, może tu coś? Mistrzu! Tutaj coś trochę wystaje. Ja bym się radzą, radził może odsunąć?
Wow, wow, wow.
Wow!
Wyjście.
Ja nie zwlekam, ja wychodzę. Smoki są całe na szczęście.
A tu jest mrowisko.
Trudno, wybite jest.
Ojoj, em. O. Mistrzu, bo ja tak trochę nie wiem, gdzie my mamy wracać. Mistrzu! Opaska, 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 mam to!
Zbliżaj się. O, dobra. Dobra, dobra, dobra.
Dobra, zdejmuję. Dobra, mistrzu, szybko lecimy stąd, szybko! No, leć! Ach.
O. Gdzie jesteś? Dobra. Pamiętasz, jak wrócić do domu?
A! Chyba tak. Jak mistrz zasuwa na tym smoku.
O, bo jest gigantyczny.
Uch.
Oj, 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 oj.
Robimy tak. Tak, wędruję. Waruję. Dobrze. Ja dam mistrzowi moje głowy te meduzy i niech pan je dokładnie obejrzy. Bo może, nie wiem, źle nadciąłem.
Ja.
Nie wiem, może coś jest z nimi nie tak po prostu. Idzie mistrz?
No spoko, spoko. No jestem tu, o.
Trzy.
Jasna sprawa. Dobra. Mam łącznie sześć. <laughs> No to tak, tu pierwsza w ogóle nie ma połowy macek, do widzenia.
O, wróciliście!
Ta ma wydłubane oczy.
Wróciliście, cześć!
Ta to w połowie.
Cześć!
Ta.
Gdzie byliście? Co to jest?
Zabijaliśmy meduzy.
No dobra, ta jest git. A ta...
Daj, daj mi, daj mi. Wezmę ją, tą dobrą.
Może lepiej nie.
No dobra, w sumie.
E, to... Przecież ona nie ma lewego oka. No to do widzenia. Jedna.
Ile?
Z sześciu jedna.
A dużo?
Mamy jedno podejście, żeby go zamienić w kamień.
Tak.